Menedżera drużyny.
No, cieszymy się, że drugi mecz z rzędu przywozimy duże punkty, których no niestety brakowało w pierwszych spotkaniach. Jako drużyna wyglądamy zdecydowanie lepiej. No oczywiście no, nie jechaliśmy może w Lublinie i stopem, no ale każde dobre zawody bardzo budują mentalnie zawodników. Cieszę się, że cała drużyna w końcu pojechała na miarę swoich możliwości. Są rezerwy dalej u niektórych zawodników, ale cieszymy się. No, 2 punkty to 2 punkty w tabeli.
Obserwowałem pana w parku maszyn podczas całego meczu, było duże skupienie na twarzy. Czy można powiedzieć, że ten mecz przez cały czas był pod kontrolą?
No, wie pan co, no, zaczęliśmy dobrze spotkanie, czyli zawodnicy dobrze weszli w spotkanie, czyli to nie było tak, że gdzieś musieliśmy gonić, raczej tutaj drużyna gospodarzy stosowała taktyczne rezerwy, do czego się zbytnio nie przyzwyczaiłem w tym sezonie, ale to świadczy tylko o tym, że chłopacy dzisiaj świetnie weszli w spotkanie, dobrze czytali tory, próba toru też. No, generalnie całe zawody poza wyścigiem 14, no to całe zawody były takie, no, bezpieczne.
Muszę o to zapytać, to był mecz z pewnymi podtekstami, powrót Leona Madsena do Częstochowy. Jak to wpływało na drużynę, na przygotowania do meczu?
Jeszcze raz, na kogo?
O Leonie Madsenie tutaj mówię, tak, że to był mecz...
No, dla niego to było spotkanie naprawdę o dużych emocjach i jestem pełen podziwu, że wytrzymał to ciśnienie.
Tak.
Tym bardziej, że Leon nie jest jeszcze w optymalnej formie, ale jak widzimy, wraca. Wraca, dużo, dużo zmian sprzętowych, jeździecko to też świetnie dzisiaj wyglądało. No, jechał u siebie, tak, także zna ścieżki, wie gdzie się rozpędzić. Dla mnie to jest bardzo budujące. W Szwecji też dobry występ. W tym tygodniu też Szwecja, także cieszę się, że nie będzie w domu siedział, tylko będzie startował.
Patrząc na Leona Madsena, na niego to podziałało na pewno mobilizująco, a jak to impaktowało na drużynę?
No, drużyna, no to są jakby tam problemy, które miał, ciśnienie, które miał Leon. No, zawodnicy mieli takie same ciśnienie jak przed każdymi zawodami. Nie mamy marginesu błędu i potrzebne są nam punkty bardzo, bardzo mocno w tabeli. Pomału się odbijamy od dna. Oczywiście ta droga jest długa i kręta i nie będzie usłana różami, ale no zadowoleni wracamy z dzisiejszego zawodu.
To jeszcze jedno pytanie ode mnie. Mówił pan o tym, że rezerwy są, zwycięzców się nie sądzi, ale jakie to rezerwy, gdyby pan mógł wymienić?
Nie chciałbym tutaj personalnie poszczególnych zawodników, ale no są zawodnicy, którzy potrafią pojechać lepiej i bardziej stabilnie, bardziej równo. No i tyle. To nie chodzi konkretnie o sprawy punktowe, ale bardziej o taką równość jazdy i takich mniej popełnianych błędów. Ale wierzę w to, że jeśli będzie zdrowie, bo to jest jakby priorytetem, to zawodnicy z biegiem sezonu powinni jeździć lepiej, bo też czy Jarek, Czy Leon, ligi zagraniczne, U24 cały czas, DMPJ, także zawodnicy będą w gazie i też mają możliwość sprawdzania i rozjeżdżania się.
Bardzo dziękuję.
To był mecz taki poszukiwań, bo nie wiem, czy ja tak zauważyłem, że Jarek Hampel chyba zmienił motocykl po pierwszym starcie. Później Jensen też miał swoje problemy. Trudny to był taki mecz, żeby to utrzymać, bo tak naprawdę jedno 5-1 jeszcze w drugą stronę i mogło być różnie.
No ale taki jest Speedway, no <clears throat> tutaj
A dużo szukaliście?
nie, zawodnicy po prostu Jarek zmienił motocykl, podobnie Rasmus i później prezentowali się zdecydowanie lepiej. Trochę ten 14. wyścig wybił z uderzenia, szczególnie Jarka. No ale taki jest sport.
Panie Piotrze, wygraliście ostatnio z Toruniem, tutaj dzisiaj z Częstochową. Zaczął się marsz w górę tabeli, można powiedzieć, bo kolejne mecze też wyglądają na mecze, w których Falubaz ma dużą szansę na zwycięstwo.
No każdy mecz nowe rozdanie. Ja bym też tutaj się nie pokosił gdzieś tam o takie już hura zachwyt. Pomimo tego, że jedziemy w kolejnym meczu z teoretycznie drużyną, która jest niżej notowana, no to pamiętajmy, że to jest tylko sport. Pełne skupienie i przygotowanie, bo tych punktów, jak mówiłem, potrzebujemy bardzo mocno. Weszliśmy słabo w sezon. No i gdzieś tych punktów trzeba odrabiać. Uważam, w tych miejscach, w tych pojedynkach, gdzie no nie będziemy faworytami i tam po tych stratach z początku sezonu gdzieś musimy też poza tymi meczami, które są teoretycznie łatwiejsze, a musimy gdzieś szukać punktów, które nam pouciekały.
Jeszcze słówko o Leonie Madsenie, bo pan powiedział, że tutaj jeździł u siebie w domu. Czy pan myśli, to jest początek tego dobrego, starego Leona Madsena?
Nie chciałbym od razu tak zero-jedynkowo, ale na pewno jest to w innym miejscu, jeśli chodzi o jazdy, niż to, co było tam parę tygodni temu.
Ja jeszcze chciałbym zapytać, przed samym meczem i w trakcie meczu musieliście chłodzić trochę głowę Leona, wiedząc, co tu się dzieje, co się może dziać, czy raczej ze spokojem do tego wszystkiego podchodziliście?
Nie, ze spokojem, nie było żadnych tutaj dziwnych działań.
A jeszcze zapytam, on ma inne jakieś jednostki napędowe? Coś się dużo zmieniło w jego parku sprzętowym?
No są nowe silniki też.